No ja pochodzę ze śląskiej rodziny, takiej rzeczywiście śląskiej rodziny od, od pokoleń, od wieków. No i wyrosłam w tej śląskiej tradycji, polubi, lubię to. To jest taki skarb, który człowiek dziedziczy. Niekoniecznie trzeba odziedziczyć jakieś tam pieniądze, majątek, bo to w sumie nie jest najważniejsze, chociaż też ważne, ale to, co się wyniosło z domu, jakieś tam zasady, wychowanie, no i tradycja, różne tam, nawet takie różne, jak się to u nas mówi, przywiarki, wierzenia. Człowiek nie musi w to wierzyć, ale zawsze gdzieś tam w głowie świta, a u nas w domu to tak robili, tak się robiło, tak gadali. Myślę, że bycie Ślązakiem to jest przywiązanie do tego kawałka ziemi, na którym się żyje. To jest coś, co się w sercu nosi. O, tak to powiem. <laughs> Najpierw czuję się Ślązaczką, potem Polką.